Z książki Daniona Brinkleya W świetle spokoju. Z rozdziału pierwszego Ścigany przez światło. Od czasu, kiedy w 1975 roku zostałem narażony piorunem, zwracałem szczególną uwagę na dźwięk gromu. Odkąd pamiętam, każda burza była myśliwym, każda błyskawica potencjalnym zabójcą. Nie potrafię nie myśleć w ten sposób o piorunach. Niepokoi mnie nawet odległy huk gromu. Napełnia mnie niepewnością i bolesnymi wspomnieniami. Często mawiam, podobało mi się po śmierci, ponieważ czułem się tak bardzo żywy. Nie podobało mi się tylko wykorzystanie pioruna, by się tam dostać. Pewnego letniego dnia 1994 roku omal nie stałem się ponownie ofiarą pioruna, nie wiedząc nawet, że uderzył blisko mnie. Wydarzyło się to w czasie mojego odpoczynku. Wróciłem właśnie z pięciomiesięcznego cyklu wykładów, podczas których reklamowałem swoją pierwszą książkę, Ocalony przez światło. Wreszcie mogłem nacieszyć się samotnością. Aby delektować się spokojem, udałem się do domku mojego przyjaciela, stojącego na farmie niedaleko mojego domu w południowej Karolinie. Tego dnia zabrałem ze sobą pudełko listów od osób, które przeczytały moją książkę. Po raz pierwszy od wielu miesięcy zamierzałem być sam, czytać i odpoczywać. Kiedy oparłem nogi o sofę, zauważyłem, że na zewnątrz zaczął padać delikatny deszczyk. Pogoda wprawiła mnie w nastrój odprężenia, a po niedługim czasie zasnąłem, ukołysany przez rytm deszczu. Później zaczął dzwonić telefon, wyrwał mnie z głębokiego snu i wprowadził mgiełkę półświadomości. Czy zadzwonił 3 razy? 4? Nie obchodziło mnie to. Ktokolwiek dzwonił, mógł poczekać. Poza tym to nie był mój dom. Postanowiłem, że po prostu pozwolę telefonowi tarkotać. Zasypiając ponownie, zauważyłem, że deszcz zaczął padać tak mocno, że niemal zagłuszył brzęczyk telefonu. Paskudny dzień, w sam raz dla żab, pomyślałem. I wtedy to się stało. Pokój rozdarło lśnienie błyskawicy. Towarzyszył mu arytmatni wyrzut z gromu. Terkotanie telefonu ucichło, zamarło. Znowu? Pomyślałem. Nagle usiadłem wyprostowany na sofie. Wstrząs i lęk sprawiły, że moja koszula zaczęła nasiąkać potem. Czułem woń spalenizny, a kiedy zacząłem ciężko dyszeć, poczułem nawet kwaskowaty smak powietrza. Moje przerażone serce domagało się tlenu. Wstałem powoli i przeszedłem przez pokój. Telefon leżał na podłodze.
Gdzie uderzył piorun? Zastanawiałem się. Badawczo rozglądałem się po pokoju, ale nie dostrzegłem żadnych zniszczeń. Wyjrzałem przez okno i zauważyłem budkę telefoniczną. Jej drzwi były roztrzaskane i otwarte, z wnętrza wydobywała się para. Ciężko przełknąłem ślinę. To stało się znowu, pomyślałem, wracając na sofę. Czy jestem gotowy? Powoli usiadłem i zacząłem rozmyślać o tym, co się właśnie wydarzyło. Zamknąłem oczy i pozwoliłem myślom pobiec wstecz. Tym razem nie musiałem umierać, by wyraźnie ujrzeć szczegóły mojego życia. Pomyślałem o cennych rzeczach w moim życiu. Natychmiast przyszła mi na myśl matka i reszta rodziny. Rozmyślałem o wszystkich osobistych nieszczęściach, jakie przetrwaliśmy, a mimo to udało nam się pozostać przyjaciółmi. Myślałem o dziwnej podróży zapoczątkowanej przez doznanie z pogranicza życia i śmierci we mnie i w wielu ludziach, których poruszała moja historia. Moja myśl pomknęła wstecz poprzez lata, kiedy poszukiwałem odpowiedzi, aż dotarły do roku 1975, do dnia, kiedy odebrałem telefon od Boga. Przypomniałem sobie teraz wyraźnie tamtą chwilę, uderzenie pioruna. Z dudniącym sercem wślizgnąłem się tak głęboko w swoje wnętrze, że przestałem dostrzegać otaczający mnie świat. Przeżywałem w myślach wydarzenie, które odmieniło moje życie, tak jakby rozgrywało się ono ponownie. W moich myślach był 17 września 1975 roku, dzień, w którym moje życie zostało na zawsze odmienione. Miałem 25 lat. Byłem w najlepszej formie fizycznej, jaką osiągnąłem w życiu. Była 7 wieczorem, a w następnej chwili miałem umrzeć. Na zewnątrz dostrzegłem błyskawicę przecinającą niebo z tym skwierczącym dźwiękiem, jaki wydaje przed uderzeniem gromu. Ktoś w mojej rodzinie nazwał to boską artylerią. Na przestrzeni lat słyszałem dziesiątki opowieści o ludziach porażonych i zabitych przez pioruny. Opowieści te przerażały mnie tak samo jak historie o duchach. Jeszcze straszniejsze były historie o piorunach, jakie mój stryjeczny dziadek zwykł opowiadać wieczorami, kiedy dudniły letnie burze, a pokój rozdzierały jaskrawe błyski. Ów lęk przed piorunami nigdy mnie nie opuścił, dlatego też chciałem szybko wyłączyć telefon. Hej, Tommy, muszę kończyć, idzie burza, powiedziałem. No to co, odparł Tommy. Kilka dni wcześniej wróciłem z podróży do Ameryki Południowej i musiałem zająć się pewnymi sprawami zawodowymi. Ponieważ na zewnątrz padał deszcz, przed wyłączeniem telefonu kończyłem kolejną rozmowę telefoniczną ze wspólnikiem. Myślałem o stówkach stryjecznego dziadka. Pamiętaj, jeśli zatelefonuje do ciebie Bóg, masz szansę przemienić się w krzak gorejący. Jestem pewien, że uważał to za dobry żart.
Tommy, muszę kończyć. Mama zawsze mi mówiła, żeby nie rozmawiać przez telefon podczas burzy, oznajmiłem. Coś ty, twardzielu, zawsze robisz to, co każe ci mama? Spytał. I wtedy to się stało. Następny dźwięk, jaki usłyszałem, przypominał huk towarowego pociągu wjeżdżającego mi do ucha z prędkością światła. Przez moje ciało przebiegły elektryczne wstrząsy. Czułem, jakby wszystkie komórki mojego organizmu zostały zanurzone w kwasie do baterii. Gwoździe w moich butach zostały przyspawane do gwoździ w podłodze. Kiedy wyrzuciło mnie w powietrze, buty ześlizgnęły mi się ze stóp. Na wprost własnej twarzy zobaczyłem sufit. Przez moment nie mogłem pojąć, jak to siła wywołała taki palący ból i zawiesiła mnie ponad własnym łóżkiem. Gdzieś w głębi korytarza, na widok błysku i dźwięku gromu. Sądy. Moja żona zawołała. Ten uderzył blisko. Ja jednakże nie usłyszałem jej słów. Dowiedziałem się o nich znacznie później. Nie ujrzałem także wyrazu przerażenia na jej twarzy, gdy zerknęła w głąb korytarza i zobaczyła mnie rozciągniętego w powietrzu, wyrzuconego ponad łóżko. Przez chwilę, gdy piorun wyrzucił mnie w powietrze, widziałem tylko tynk sufitu. Prawdopodobnie w tej chwili zatrzymało się moje serce. Sandy zaczęła mnie reanimować, a wkrótce pojawił się Tommy. Tommy służył w marynarce wojennej i wiedział wszystko na temat techniki ratowania życia. Razem z Sandy reanimowali mnie do czasu przybycia karetki, a potem pojechali wraz z moim ciałem do szpitala. Ja również pojechałem tam z moim ciałem. Kiedy karetka gnała przez zalane deszczem ulice, ja znajdowałem się poza własnym ciałem i obserwowałem tą scenę, jakbym jednocześnie był i nie był jej częścią. Sanitariusze zrobili co mogli, by przywrócić życie memu ciału. Potem usłyszałem, jak sanitariusz mówi: on nie żyje. Wyścig do szpitala trwał. Podczas gdy lekarze i pielęgniarki próbowali poderwać moje serce do pracy, ja znalazłem się w tunelu, który otaczał mnie niczym spirala i wibrował dźwiękiem niebiańskich dzwonów. Tunel, który mnie pochłonął, był mroczny, ale przede mną znajdowało się światło. W miarę jak się do niego przybliżałem, blask stawał się jaśniejszy. Wkrótce znalazłem się w raju pełnym jasnego światła, kojącej iluminacji. Zanurzyłem się w miłości i poczuciu bezpieczeństwa, sprawiającym, że czułem się lekki jak hel i obdarzany miłością jak nowonarodzone dziecko.
Gdy to się stało, pojawił się kształt z błyszczącego srebra. Zbliżył się do mnie. Wyglądał jak sylwetka człowieka widziana poprzez mgłę. Kiedy się przybliżył, odniosłem tak silne wrażenie miłości, że było ono przyjemne niemal nie do zniesienia. Spojrzałem na moje dłonie i na resztę ciała. Spostrzegłem, że stałem się przejrzysty i lśniący jak woda w koralowym morzu, albo jak szal wykonany z delikatnego jedwabiu, powiewający w łagodnym podmuchu wiatru. Stojąca przede mną świetlista istota była wspaniała. Wyglądała, jakby składała się z tysięcy maleńkich diamentów, z których każdy migotał barwami tęczy. Nie wiedziałem, czy była kobietą, czy mężczyzną. Tylko to, że była wspaniała i potężna, a mimo to łagodna. Podziwiałem pochłaniające mnie piękno istoty. Wszystkie wspomnienia wypływały z mojej pamięci, jakby pękła tama, a cała woda wylała się na zewnątrz. W wielkim pośpiechu przepływało przede mną moje życie. Widziałem wszystko, co było w nim dobre, złe, brzydkie i piękne. W 28 minutach mojej śmierci zawarły się wszystkie emocje wszechświata. Wraz z duchem przewodnikiem zwiedziłem kryształowe miasto. 13 świetlistych istot przekazało mi wizję przyszłości. Obdarzyły mnie one 117 przepowiedniami, z których wiele już się spełniło. Objawiły mi przemiany mające zajść na ziemi, jak również przemiany, jakie zajdą w rządzie. Pokazał rozwój i upadek różnych krajów Środkowego Wschodu, a także sposób, w jaki nastąpią owe przemiany u władzy. Pokazały mi także zbliżającą się walkę o opiekę zdrowotną w kulturze Zachodu, a także ekonomiczne załamanie potęgi dolara i upadek miast. Pokazały mi również szereg pozytywnych rzeczy. Udzieliły mi na przykład dokładnych informacji dotyczących medycyny, wskazujących na pozytywną przyszłość tej dziedziny nauki. Wyjaśniły, że nie zdołamy poradzić sobie w przyszłości, jeśli nie odzyskamy naszej duchowości. Istoty powiedziały mi, jak stworzyć centra, w których dzięki łagodzeniu stresu ludzie będą mogli odnaleźć swoją duchową istotę. Powiedziały, że moją misją na Ziemi będzie utworzenie owych centrów. Pozwoliły mi zamaskować się w duchowej doskonałości, a następnie odesłały na powrót do fizycznego ciała spalonego przez 180 tysięcy voltów elektrycznego wyładowania. Wielu ludzi opisywało podobne doznania z pogranicza śmierci. Czy zostali porażeni gromem, czy atakiem serca, czy też ciężko byli poranieni w wypadku samochodowym. Wielu, wielu ludzi znalazło się na granicy śmierci i przeżyło, by opowiedzieć o wizycie w duchowym królestwie.
Przybyli do tego miejsca w ten sam sposób co ja, opuścili swoje fizyczne ciała i weszli do tunelu. U jego końca napotkali świetliste istoty. Napotkali również samych siebie, biorąc udział w wydarzeniu nazwanym przez badaczy panoramicznym przeglądem życia. Ku ich zdumieniu rozpościerało się przed nimi całe nasze życie. Podczas tego wydarzenia widzieli całe swoje życie, a także wpływ, jaki wywarli na każdą napotkaną osobę. Podczas owego przeglądu człowiek uczy się, że zdanie postępuj w stosunku do innych ludzi tak, jak chciałbyś, by oni postępowali wobec ciebie, nie jest tylko filozofią, lecz także prawem. Przegląd życia stanowiący cząstkę doznań z pogranicza śmierci jest moim zdaniem głównym czynnikiem wywołującym przemianę. W niektórych punktach refleksją, będące wynikiem owego przeglądu, są dość bolesne. Na przykład, będąc w szkole podstawowej, podkradłem się od tyłu do kolegi z klasy i wyciągnąłem spod jego stóp dywanik, na którym stał. Kompletnie go to zaskoczyło. Chłopiec upadł twarzą na beton. Kiedy obrócił się i usiadł, krwawił z ust. Na ziemi, gdzie wylądował, leżały jego dwa przednie zęby. Na twarzy chłopca nie było widać bólu. Patrzył na mnie z wyrazem oszołomienia i zdumienia, zastanawiając się, co się wydarzyło. W przeglądzie życia raz jeszcze zobaczyłem twarz tego chłopca, a także całe to zajście. Jednakże tym razem doświadczyłem go również z jego strony. Czułem bolesne zaskoczenie faktem, że bez ostrzeżenia pchnięto mnie na ziemię, a nawet tak samo jak zrobił to tamten chłopiec. Spojrzałem do tyłu, by zobaczyć własną roześmianą twarz. Podczas przeglądu życia wiedziałem nawet, dlaczego chłopiec nie krzyknął, ani nie zapłakał po tym, co się wydarzyło. Uderzenie wycisnęło z niego dech. Nie miał w sobie dość powietrza, by z jego ust mógł się wydobyć jakikolwiek dźwięk. W innym momencie zobaczyłem, jak w drodze do szkoły naprzykrzałem się małej dziewczynce, koleżance z klasy. Straszyłem, że uderzę ją kijem. Miałem poczucie własnej siły. Równocześnie jednak czułem strach dziewczynki. Próbowałem powstrzymać siebie samego w zdarzeniu, którego byłem świadkiem, ale oczywiście nie mogłem tego zrobić. Był to przegląd życia, a wydarzenie, które też obserwowałem, wydarzyło się naprawdę. Jego przebieg nie mógł już zostać zmieniony. Mogłem się tylko nad nim zastanowić. Mój przegląd życia nie składał się wyłącznie z bolesnych wspomnień. Niektóre z nich przyjemnie było przeżyć ponownie. Dzięki nim nauczyłem się, że miłość jest najważniejszą z rzeczy istniejących na świecie.
W jednej zdumiewającej scenie zobaczyłem, jak rozmawiam z pewnym mężczyzną w sklepie mojego ojca. Ledwie znałem tego człowieka, ale spostrzegłem, że coś wyprowadziło go z równowagi. Co się stało? Spytałem. Zaczął opowiadać o swoim nastoletnim synu, o tym, że chłopiec zdaje się o nic nie dbać. Nie chce odrabiać zadań, a kiedy jest w pobliżu, wszczyna awantury. To tylko hormony, stwierdziłem. Powiedz mu, że go kochasz, a potem zostaw w spokoju. Chłopiec chce się czuć potrzebny, a jednocześnie czuje się osaczony. Rozmawialiśmy jeszcze przez chwilę, a potem mężczyzna wrócił do domu. Ujrzałem to raz jeszcze w moim przeglądzie życia. Tym razem jednak podążyłem za nim do domu i zobaczyłem, w jaki sposób moje słowa wpłynęły na jego związek z synem. Mężczyzna posłuchał mojej rady i wkrótce jego stosunki z synem uległy poprawie. Chociaż zdarzenie zdawało się być pozbawione znaczenia, dostrzegłem w nim reakcję łańcuchową, jaką może wywołać każde spotkanie, wielkie czy małe. W innej części przeglądu życia ukazano mi, że miłość może przybierać wiele postaci. Skłamałem i czułem, jak na moje siedzenie spada kłujące żądło paska, przy pomocy którego matka próbowała zaszczepić mi świadomość tego, jak ważna jest prawda. Lanie zraniło mnie zarówno pod względem fizycznym, jak i uczuciowym. Najbardziej zadziwiające jest jednak to, jak bardzo zraniło ono moją matkę. Podczas przeglądu życia odczuwałem ból, jakiego doznawała, wymierzając mi lanie. Wiedziałem też, że biła mnie z miłości, po to, bym mógł dorosnąć i stać się lepszym człowiekiem. Ludzie, którzy podobnie jak ja przeżyli doświadczenie z pogranicza śmierci, szczególnie zaś ci, na których silnie wpłynęły przeglądy życia, nigdy nie są już tacy sami. Leżą w szpitalnych łóżkach i zadają sobie pytania, na które odpowiedzi można udzielić tylko poprzez wiarę. Co się stało, kiedy byłem martwy? Co się wtedy działo? Co to oznaczało? Tak było ze mną w dniach, jakie nastąpiły po porażeniu gromem. Zastanawiałem się, czy naprawdę widziałem własne życie przebiegające przede mną niczym taśma filmowa. Kiedy pielęgniarki wbijały we mnie igły, a lekarze w korytarzu szeptali, że powinienem być już martwy. Ja leżałem w łóżku i zastanawiałem się, czy naprawdę byłem w niebiańskim królestwie, gdzie miasta lśniły blaskiem kryształu, a przepiękne duchy dzieliły się ze mną wiedzą na temat przyszłości. Co to było? Myślałem. Co się naprawdę wydarzyło?
Od tamtego czasu uzyskałem wszelkie potrzebne mi dowody na to, że podczas tych 28 minut stałem przed potężnymi duchowymi istotami. Dziś żartobliwie określam uderzenie pioruna jako telefon od Boga. Jednak dawniej nie bardzo pojmowałem, co się stało. Moje rozmyślania przerwała wściekła, niespodziewana nawałnica. Najpierw o dach uderzały ciężkie potoki deszczu. Potem pojawiło się więcej cienkich języków błyskawic, liżących zielone pola uprawne. Kiedy gasły ich błyski, natychmiast odzywał się grom, a jego głęboki bas przetaczał się niczym dźwięk werbla. Przez kilka minut powietrze było tak naładowane elektrycznością, że obawiałem się, iż mogę raz jeszcze zostać trafiony piorunem. Uderzały zawsze tak blisko. Czy wracają po mnie duchowe istoty? Zastanawiałem się. Czy znów mnie szukają? A jeśli tak, to czy jestem gotów? Poprzez lęk przebiła się myśl. Ta chwila może być szansą, a nie przekleństwem. Postanowiłem z niej skorzystać. Zamiast pogrążać się w strachu, postanowiłem ponownie przeżyć ostatnie 20 lat, aby zbadać wydarzenia w moim życiu, które przekonały mnie, że wszyscy jesteśmy potężnymi duchowymi istotami. Czy odnalazłem światło spokoju? Zamknąłem oczy i odprężyłem się. Mój umysł pomknął wstecz poprzez blisko 2 dziesięciolecia, aż znalazłem się przed obliczami świetlistych istot. Działo się to w czasie, kiedy zatrzymało się moje serce i praktycznie rzecz biorąc, byłem martwy. Ale duchowe istoty wiedziały lepiej. Napełniały mnie wiedzą, którą miałem zabrać z powrotem do świata śmiertelników. Pokazywały mi kolejno fragmenty przyszłości. Było to ogółem 117 wydarzeń, które miały zacząć się pojawiać dopiero po upływie 2,5 roku od momentu, gdy ze świata znajdującego się poza życiem przykuśtykałem z powrotem do istnienia. Nigdy nie udało mi się w pełni zrozumieć, dlaczego istoty dały mi możliwość oglądania przyszłych wydarzeń. Być może był to ich sposób utrzymywania mnie na wytyczonym kursie. Będąc świadkiem przyszłych wydarzeń i widząc, jak się one rozgrywają w rzeczywistości, nie mógłbym nigdy wycofać się z misji, jaką wyznaczyli mi świetliste istoty. Może potrzebowałem tej stałej motywacji, abym pozostał wierny ich celom. Był to fragment z książki Daniona Brinkleya W świetle spokoju. Dziękuję wszystkim za odsłuchanie i zapraszam do kolejnych audycji już niebawem. Pozdrawiam Was wszystkich ciepło. Dorota.